Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Jora i witam Was w kolejnym, przedostatnim odcinku już z omówienia frakcji z Warhammer Moda na podstawie gry Warlords Battlecry 3. Omówimy sobie dzisiaj frakcję Roju. Jest to frakcja po prostu na boki, wszerz i wzdłuż przerośnięta przeróżnym robactwem. Najogólniej mówiąc, frakcja ta ma ogólnodostępne jakieś robale, ich specjalizacją to jest zalew, jednostki są tanie, jednocześnie no, można było powiedzieć, że niskiej klasy, chociaż statystyki mają niezłe, ale jakoś średnio się to sprawdza przeciwko innym typom jednostek. No tutaj na przykład do tych jednostek nie ma też specjalnych buffów do na przykład zbroi czy pancerza, do obrażeń. Przeważnie nie ma, no jest tylko do kombata, w związku z czym mięso to bije się dużo lepiej, jest tu, no i wyszczególnia się ta rasa od innych tym, że no, jednostki mamy za jeden surowiec, najzwyklej na świecie. Dobra, i może przejdźmy sobie do bohatera, jakim warto zagrać tą frakcją. Otóż mamy bohatera oczywiście z frakcji Swarm. Mamy Tinkera zamiast Merchanta. I to są perki, jakie rozdałem. Engineer plus 3, no to bazowo mamy, ale mamy plus 5 w smelting, to i chyba to moim zdaniem i tak już za dużo. Chociaż no może być z racji tego, że na początku musimy sobie przeznaczyć to na mrówki, żeby wypełnić sobie kopalnię. I 25 punktów w quarrying, czyli wydobywanie kamienia. Więc no, pamiętamy, że na starszych patchach bądź tych z SG, no, można było zawsze sobie zombiakami wypełnić kopalnię i mieć bohatera z transmutacją. Nadal jednak uważam, że no, grając na Warhammer modzie bez transmutacji, ponieważ magia jest zakazana, nadal uważam, że Tinker, czyli druciarz, będzie lepszy od Merchanta na roju. Po prostu. No i to jest proponowany przeze mnie build. Przejdźmy sobie teraz do budynków, mechanik, jednostek. Mamy główny budynek, który można oczywiście zapołać do 5. poziomu i jest z poziomu na poziom jest tutaj mechanika ciekawa opracowywania buffów jeden za drugim. Jest to głód, famine i no chyba coś w tym stylu. I on pozwala po prostu im wyższy mamy opracowany poziom tej umiejętności, no to tutaj pojawia nam się ikonka umożliwiająca nam wysysanie kopalń, boże, wysysanie surowców z wrogich kopalń i nie z neutralnych, nie z przyjaznych, chociaż no są, jest tutaj wkrada się pewna losowość, ale jest to spoko w tej umiejętności, że zawsze wysysa surowce z wrogich kopalń. Dlatego to zawsze będzie w jakiś sposób dobre i warto będzie to kiedyś wykorzystać w 1v1, kiedy rój opanowywuje mapę, myślę, że na pewno to jest spoko. No i to jest jedna z unikalnych mechanik dla tej frakcji.
I w pierwszym tierze mamy już hive. Możemy go tylko zbudować na pierwszym poziomie, tak by produkować tylko robotników, czyli olbrzymie mrówki, tak? Nie wiem, gdzie ja tutaj mam. O, tutaj schowały się pod kapłanem. Więc no, pomijając fakt, że szybko buduje jak na budowniczego, no to jest najzwyczajniejszym budowniczym na świecie i to tyle. I szybko buduje, no to jest warte zauważenia. W tierze pierwszym mamy też do zbudowania hol pochówków i pierwsze jednostki piesze do produkcji, czyli husky, łuski, odporne na piercing, odporne też na zwykłe pociski, które robią im jeden punkt obrażeń, wyrządzają im. Więc warto mieć to na uwadze, nie mają 10 obrażeń bazowych, a 12, więc na to też warto zwrócić uwagę. No tak się prezentują ich combat staty na trzecim poziomie, na pierwszym poziomie, z jakimi zwykle wychodzą w trybie 1v1, nadal są mocną frakcją, tak? Moim zdaniem. Jest to frakcja szczególnie sprawdzająca się dobrze w trybie 1v1. Więc tak, jak na pierwszopoziomowego piechura jest niezłym kombatantem, jak na frakcję właśnie, która polega na zalewie. No i w zasadzie produkujemy metal też w jakimś niewielkim stopniu, mając bohatera tynkarza. W drugim tierze mamy do zbudowania komorę jaj i są tu po prostu, jest tu szereg usprawnień, które mają ulepszać nasz czas produkcji naszych jednostek. Do tego, żeby zalać przeciwnika. Więc no, im później gra, im późniejszego etapu dochodzi, no to tym ważniejsze jest równomierne spalanie surowców, by mieć jednostek bardzo dużo, którymi będzie można wroga zalać. W tierze no i w tierze drugim, no jak już mógłbym zapomnieć, można przebudować hive na poziom drugi i od poziomu drugiego możemy produkować pierwsze jednostki strzelające ogniem, dobre przeciwko budynkom, dość żywotne skarabeusze. To są ich rezisty, bardzo wysokie, ponieważ 25 bazowo i co jest... No i jakby super się kombią z huskami, które wychodzą z poziom, no, na poziom, no, w tierze pierwszym, więc no odporność na pociski połączony z dystansowym damage'em ogniowym, no super dobre przeciwko niektórym zabudowaniom, super dobre. Dobra. W tierze trzecim możemy budować wartowników, gdzie mamy też buffy do odkrywania mapy. Mogą też strzelać piorunami. Nie są to duże obrażenia, ale jednak warto mieć na uwadze to, że ten budynek Że ten budynek ma bardzo dużo HP, jest bardzo wąski, więc warto obstawić nim wieżę, takie strategiczne miejsca w zabudowie. Dobra. W tierze trzecim możemy zbudować pierwszy poziom gniazda i mamy tutaj pierwszego latacza, czyli osę, która wprawdzie nie jest zbyt dobra statystycznie, ale wchodzą w nią buffy, zdaje się, do kombata plus 3, tak? Więc jest to spoko, bo tutaj jest buff plus 3 do kombatu dla wszystkich jednostek roju i ona jest taką jednostką. Co ciekawe i na pewno warte jest zauważenia też to, że każda taka osa no, bije jednostki latające tylko, stricte, i last shotem bądź po prostu może zasasynować, no, dokonać zabójstwa na jednostce, co generuje dodatkowe złoto. Może ma też zatrucie. Poison Assassination, tak? Więc no, jest to opcja, oczywiście must have przeciwko frakcjom lubującym się w latających jednostkach. W tierze trzecim też możemy przebudować Hive'a na trzeci poziom oczywiście i tak do piątego. I tutaj produkować już skorpiony, czyli zaawansowaną jednostkę kawalerii, tak, bo oni się raczej liczą jako kawaleria, czy monster, swarm monster. Ma przyspieszony attack speed, mimo niskich obrażeń, ma też poison, odporny na piercing, bardzo szybki. Combat staty niezłe, w zasadzie ich attack speed sprawia, że krytyją niemalże bez przerwy. <clears throat> Jednakże no kiepskie przeciwko budynkom, no należy się z tym liczyć, że lepiej się tym bić przeciwko jednostkom. I oczywiście nie takim, które mogą nas zmiażdżyć, bo podatne jest to na miażdżenie. Ponownie. No jest to frakcja dość podatna na tego typu rzecz. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Tier czwarty, tak? Do zbudowania mamy właśnie Queen, królowę, czyli buffy tutaj mamy do opracowania do attack speeda, czyli morale, i plus 3 do kombata, must have, ponieważ jest to buff taniutki, daje dużo, oczywiście. I kaplica Melkora, możliwe do opracowania buffy do regeneracji many dla naszych kapłanów, które będziemy mieć w przyszłości. No, buff plus 10 do obrażeń dla naszych generałów, który potrzebny będzie odblokowany, możliwość jego opracowania w poziomie piątym dopiero, no i jakiś tam buff który rzadko idzie dobrze wykorzystać, no po prostu podwaja efekt trucizn. Myślę, że spoko powinno to działać na solówkach, kiedy no, jest szybkie tempo gry, w związku z czym trucizny odczuwalne są dużo lepiej. Na pewno na solówkach. Ponownie to jest atut, który czyni tą frakcję mocniejszą w tego typu grach.
Co mamy dalej? W tierze czwartym, tak, przebudowujemy sobie Hive'a na poziom czwarty i mamy tu już no, zaawansowaną kawalerię z dobrymi combat statami, odporną na sieczne Scorpion Manów, czyli Scorpion ludzi. Wysokie HP, niezłe obrażenia, cięte, nie przebicia, i niezły armor, bo 20, co czyni tą frakcję bardzo dobrą przeciwko maszynom. Przy założeniu, że machin nie ma za dużo, no to ich też możemy mieć w przyzwoitej ilości, jeżeli mamy tynkarza i potrafimy dzięki temu z maszynami sobie poradzić, tak? Atakując z różnych stron właśnie tą zaawansowaną kawalerią. Więc no ja lubię tą jednostkę bardzo. Odporne na sieczne, no o tym już wspomniałem. Godne uwagi. W tierze piątym,
Twoje budowle zostały zaatakowane.
co ja? W tierze piątym mamy dostępnych,
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
możemy przebudować sobie właśnie budynek główny na poziom piąty i mieć tutaj tytana, Cincha, melesowego tytana bijącego się z miażdżeniem, dobry tank i brawler. Co więcej mogę rzec? Zniszczę tę katapultę po prostu.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twój bohater został zaatakowany.
Aha, i ten. Po przebudowaniu sobie Hive'a na poziom piąty możemy werbować tutaj już generałów. Czyli mamy Scorpion Priestów. To są jego combat staty, niezłe, celne błyskawice. Buff plus 10 do obrażeń, wcześniej wspomniany w kaplicy Melkora. Jakby no, na przestrzeni różnych aktualizacji ta jednostka była nerfiona, ale no tylko dlatego, że no zdolność do masowania przez tą frakcję była dość OP. No, zwolniono ich czas produkcji i ich koszta, żeby nie pojawiała się tak dużo, żeby robienie tylko ich no jednak było w stanie pokarać takiego gracza i żeby wykorzystywać jednak te tańsze jednostki w międzyczasie, tak. Żeby cały czas ta frakcja opierała się na takim spalaniu, żeby była jedną i taka, miała swoją tożsamość rasową, tak? I teraz tak, no to jeszcze to jest gniazdo przebudowane na poziom trzeci. Oczywiście frakcja ma też dostęp do harpii, wyssanie magii. I oczywiście jednostka ta może już w tej aktualizacji bić jednostki latające, więc no mamy jakąś kontrolę w powietrzu,
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Gdy osy nie dają rady.
I to są latacze trzeciego poziomu dla tej frakcji, czyli mamy Smokolisza od superodpornego na pociski i w tej ceny jest bardzo atrakcyjny. No i mamy czerwonego smoka taniego, ale dobrego statystycznie też, jednakże rzadziej sprawdzającego się w walce. Omówić sobie tą frakcję, no myślę, że omówiłem sobie ją już trochę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Myślę, że omówiłem sobie już trochę na początku, że no ta baza, ta frakcja bazuje na tym, żeby produkować różne jednostki za typowe dla nich surowce. Każda jednostka kosztuje jeden surowiec. I ważne jest to, by umieć z wszystkich stron zalać przeciwnika, ponieważ mamy do tego predyspozycję. Możemy produkować dłużej dzięki temu, że te jednostki są tanie. Mamy też, o czym nie wspomniałem, od tieru 3 dostępne Plague Claw Catapult, czyli katapulty. Jakaś opcja w walce na dystans. Nie wspomniałem o tym, a żałuję, bo jest to ważne w tej frakcji. Nie powiem, że nie. Bardzo, bardzo ważne. I dobra. Myślę, że to by było na tyle z omówienia właśnie. Może przejdźmy sobie teraz do matchupów.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Gracze, którzy zdążyli zagrać w tą aktualizację, uważają, że Rój jest kiepski, że to najgorsze, najgorsze gówno, jakie teraz może być. Moim zdaniem to nie jest prawda, bo o ile zdarzyło mi się już zagrać Rojem właśnie w samej aktualizacji 1.4, to jeżeli chodzi o Rój, no to mogę wspominać gry tylko wygrane. Chociaż nie było ich wiele, bo były ich ze 3, ale były to gry wygrane, tak? W przeciwieństwie do zielonoskórych, kiedy myślałem sobie, że zagram sobie nimi i to zdaje się miało to miejsce od początku w ogóle istnienia Warhammer Moda. I to dup, przegrana. Przysięgam, na Warhammer Modzie nie zdarzyło mi się jeszcze wygrać frakcją <laughs> zielonoskórych, więc no to mówi chyba samo za siebie. A Rojem owszem. No, grałem poza tym tą frakcją głównie w tryb 1v1. Udawało mi się wygrać jakimś sposobem na inne frakcje. Frakcja ta szczególnie może być niebezpieczna przeciwko innym frakcjom, które mają zabudowania właśnie typowe, czyli budynki i wieżyczki strzelające strzałkami, ponieważ husky z odpornością na pociski na początku są groźne i właśnie skombinowane ze skarabeuszami, dobry przeciwko budynkom. Dobry przeciwko budynkom i nie tylko, tak? Więc rushdown Roju jest groźny. I tak, no moim zdaniem skromnym Rój stoi dość wysoko, Rój jest w porządku. To wszystko zdaje się z mojej strony. Ja byłem Jora. Trzymajcie się i do następnego.